<clears throat> Czekajcie, jakiś numer do mnie dzwoni. Halo?
No, słucham, tego typu.
O kurwa!
No tak. Na żywo tu, bo wiem, że robisz live'a na żywo, tego typu.
No.
Powiem ci coś takiego. Jakbyś nie robił hałasu, to od tego zacząć. To, że ty do mnie tam miałeś spinki, to jest po pierwsze primo, drugie primo, po prostu zacząłeś sam do mnie się sapać. Sam, bo nie masz żadnego fejmu, bez wyłumia, tego typu. To jest taka jest prawda.
Ale powiedz mi, po co ty do mnie dzwonisz? Słuchaj, będzie niedługo się widzimy na sali rozpraw i tam to wszystko powiesz, co masz do powiedzenia.
Słuchaj. Ale ja na żywo ci mówię.
No ale w sądzie też mi na żywo powiesz.
Ale na żywo to...
Ja będę na tej rozprawie.
Ale co z tego, że w sądzie? W sądzie to możesz pierdolić inne rzeczy. Chcę na żywo to powiedzieć.
No w sądzie też będzie na żywo.
Po prostu...
No też mi przecież będziesz mógł powiedzieć.
Tak. No właśnie, ale nie na kamerze.
No.
<laughs> Widzisz, człowieku? Myśl główką, a nie dupą. To jest pierwsze primo. Drugie primo. Ty masz do mnie żal tego, że wuje cię wywalił. To jest twoja sprawa.
Sąd to oceni. Coś jeszcze?
Nie, wiesz, sądem się, kurde, nie, wiesz, sądem się nie kieruj, bo to,
No jak się nie kieruje, ale to sąd będzie oceniał.
ale to, wiesz, sąd to sądem, ale sąd sądem, ale ty swoje zrobiłeś. Zdisowałeś mnie, nie wiem, w tym roku to było, zacząłeś disować, jak jeszcze Bonus BGC był.
No.
Widzisz? No, to jest pierwsze primo. Drugie primo,
No tylko, że pragnę ci zaznaczyć, że to ja tobie założyłem prywatny akt oskarżenia, a nie ty mi.
ale to, że mi założyłeś, to mam większe pole do popisu niż ty teraz.
Okej.
Teraz to robisz z siebie osła na żywo.
<clears throat> Dobrze, zobaczymy.
Osła z siebie robisz.
Słuchaj, ja
Dobra, ale nie.
cię nie będę teraz wyzywał, nie zakrzyczysz mnie, uszatku.
No bo się
Nie zakrzyczysz mnie, uszatku.
Ja się boję?
Bo się boisz uszatku,
Ale czego się boję? Przecież my się w sądzie zobaczymy. Zobaczymy w sądzie, czy będziesz taki odważny.
wszystko się boisz, wszystkiego się boisz.
Obiecałem ci rok temu, że się spotkamy i się spotkamy. Słowa dotrzymałem.
No dobra, no,
Spotkamy się na sali rozpraw. Zobaczymy, jak się wytłumaczysz od wyzwisk o charakterze pedofilskim pod adresem mojego dziecka.
ale
Zobaczymy, jak się wytłumaczysz z pomówienia mnie. Zobaczymy, jak się wytłumaczysz z udostępnienia mojego numeru telefonu w internecie.
no,
Zobaczymy, jak się z tego wytłumaczysz.
a ty nie udostępniałeś z Danielem? O, z Danielem? A mam
Ja nigdy w życiu twojego numeru telefonu nigdzie nie udostępniłem, stary.
Nie?
Oczywiście, że nie.
Kurwa? Nie? A Daniel nie?
No nie. No ale stary, jeżeli masz coś do Daniela, to załatwiaj sobie to z Danielem.
Ale słuchaj,
A jeżeli twierdzisz, że ja udostępniłem gdzieś twój numer telefonu, no to proszę bardzo, załącz,
ale sam
odpowiedz na te pismo, odpowiedz na te pismo, które skierowałem do sądu i złóż je do sądu, i że ja też podałem twój numer, no i tyle, no.
udostępniłeś. Ale człowieku, myśl główką, nie dupą, bo jakbyśmy pogadali prywatnie, wyjaśnili to prywatnie, a ty zapierdalasz jak głupek, bo się boisz.
A ja się nie boję, stary.
Bo sądem, bo myślę, że sąd ci tutaj tego, że będzie na mnie grzywna. Nie ma. Nie ma grzywnej z tego powodu, że mam na ciebie też sporo, jak ty byłeś najebany, nie raz, nie dwa,
A powiedz mi, czy ta sprawa dotyczy tego, czy że ja byłem najebany na streamie, czy dotyczy tego, że naruszyłeś moje dobra osobiste?
ale
Sprawa dotyczy tego, że naruszyłeś moje dobra osobiste, więc ja ci tłumaczę, Tiger, ja ci tłumaczę ci, jak to wygląda.
ogólnie, a ty nie? Słuchaj,
Sprawa dotyczy tego, że naruszyłeś moje dobra osobiste, a nie tego, co ja robię na streamach.
a ty nie powiedziałeś, dobrze, a ty nie powiedziałeś publicznie o naszych prywatnych sprawach?
Publicznie o naszych prywatnych sprawach? Jakich waszych
No, a o teściowej, inne rzeczy, kurwa. No myśl główką, nie dupą.
Jakie prywatne wasze sprawy? Ja zdradziłem, który... Rozłączył się.
Żadnego fejmu nie masz. Musisz lufę do walić, żeby
Rozłączył się. Rozłączył się.